Pani Małgorzata Przybysz prowadzi gospodarstwo rolne w miejscowości Bryski w powiecie łęczyckim w województwie łódzkim.
Nazywam się Przybysz Małgorzata, prowadzę gospodarstwo rolne o powierzchni dwudziestu siedmiu hektarów, położone w miejscowości Bryski.
Pani Małgorzata w czterech kurnikach w sześciu rzutach rocznie hoduje siedemset czterdzieści tysięcy kurczaków. Stosuje pasze własne i kupowane. Gospodarstwo przejęła od rodziców Wiesławy i Stanisława, którzy zajmowali się produkcją mleka i warzyw. Do dziś rolniczka może liczyć na ich wsparcie i pomoc. W prowadzeniu gospodarstwa pomagają jej również siostra z synem i kuzyni. Poza panią Małgorzatą i jej rodzicami w gospodarstwie zamieszkują także dzieci rolniczki, Katarzyna i Kacper. Na gruntach ornych pani Małgorzata uprawia pszenicę, pszenżyto i buraki cukrowe. Rozległe, częściowo ogrodzone i monitorowane prawie dwuhektarowe siedlisko przemierza na rowerze. Gospodarstwo wyróżnia estetyka obejścia, dobrze zorganizowane ciągi komunikacyjne i przestronne place manewrowe. Do części produkcyjnej prowadzi odrębna droga i wjazd. Pani Małgorzata w przyszłości planuje zwiększenie areału gospodarstwa i wymianę parku maszynowego. Wolne chwile, których, jak przyznaje, ma bardzo mało, spędza z dziećmi oraz przy pielęgnacji ogrodu. W konkursie bierze udział po raz drugi. Podczas pracy rolniczej dużą wagę przywiązuje do bezpieczeństwa pracy. Pani Małgorzata chętnie wyjeżdża z dziećmi na jednodniowe wycieczki po najbliższej okolicy.
Udział w konkursie, co prawda na samym początku dostarcza troszeczkę stresu, ale później jest satysfakcja i takie zadowolenie. Zachęcam do udziału w konkursie Bezpieczne Gospodarstwo Rolne, bo to jest bardzo fajna przygoda.